No witam ponownie. Słuchajcie, takie odnowienie, co tam z T5. Także działamy. Już powoli ją szykuję tutaj. Ostatnie jakieś zaciągnięcia szpachlu będą i lecimy z podkładem. Także ta strona już jest doprowadzona praktycznie do porządku. Jak widzicie, wyrwałem zderzak, ale zderzak zamówię nowy, bo tutaj kreatywność była bardzo dobra poprzedniego właściciela. Zobaczcie na deseczkę. Także to szkoda mojego czasu po prostu. Widziałem na Allegro za 200 zł taki zderzak, więc szkoda mojego czasu na szpachlowanie tego i w ogóle. Także tu już mamy zdemontowane wszystko, żeby ładnie dojść tam do tych kantów wszystkich. Tu wiadomo, będzie umyte. Farby zamówiłem. Bardzo fajna firma i normalnie powiem, e-lakiery. 360 zł zapłaciłem za wszystko. To co tutaj jest. 4 litry lakieru powinno mi starczyć. Tutaj spray do zderzaków. Zamówiłem rolki prowadzące. Cały komplet do tych bocznych drzwi przesuwnych. Nitro do czyszczenia pistoletów. Mam już łożysko tylnie, żeby EU tak zaliczyć. Tak więc zanim na EU pojadę, to chcę go już doprowadzić do porządku z wyglądem, żeby już nie jechać takim szczurkiem. No, także zaczynamy działać. Tak jak powiedziałem, tu już mam praktycznie ogarnięty bok. Klapę tylnią to długa historia. Dzisiaj ten bok chcę sobie tutaj troszeczkę do końca już przeszlifować, żeby był na gotowo. No i tam pozaciągam jeszcze szpachelkę, gdzie muszę zaciągnąć szpachlę. I można będzie powiedzieć, że obydwa boki auta będą gotowe w podkład. No i później się zajmiemy tą klapą już tak do końca nieszczęsną, żeby ją też doprowadzić do porządku. No i będziemy lakierować. Także tyle teraz z Volkswagena. Działamy dalej, żeby nie było, że zapomniałem o nim. Cały czas coś się dzieje, no ale wszystkiego naraz się nie da zrobić. Tutaj jak widzicie czeka szyba do Tourana, bo ten Touran też tak stoi, trzeba go ogarnąć i w końcu się go pozbyć. <clears throat> Dobra, to tyle z teraz. Ja działam dalej z Volkswagenem i no i co, i będę Was informował o postępach pracy.